Żyj, by każdy twój dzień nowym był wyzwaniem, wyznaczał ci cel. O, żyj i odwagę miej, w końcu to dostaniesz, wystarczy, że chcesz.
Stary, nie martw się, jak ci nie wyjdzie, przecież to wiadomo, zawsze możesz zarabiać przez internet.
Ty, ale stary, patrz. Jesteśmy tutaj zamknięci w tym domu, ale ja nie wiem, jak da- dalej zarobić. Po prostu możesz mi to wytłumaczyć?
A to co ty nie wiesz? No mo- normalnie możesz zarobić przez internet, bez wychodzenia z domu.
Jak to, jak to będzie? Jak to sobie wyobrażasz, że co, ty wejdziesz na internet i będziesz na tym zarabiać? Nie wiem, co, nagle wejdziesz sobie na Google, zarobię, enter i, i wtedy co, zarobisz?
Nie tak, że wejdziesz sobie na Google, wpiszesz sobie zarabiać na internet i ci od razu wyjdzie, że możesz zarabiać. Nie, to tak nie działa.
Mhm.
Oczywiście, jak najbardziej musisz mieć do tego odpowiednią platformę, żeby na niej działać.
No.
I wtedy zarobisz. Tak, jest to możliwe.
Ale posłuchaj, patrz.
Dawidzie, Wielki Brat zaprasza do pokoju zwierzeń.
Chyba mnie wzywają.
Się nabroił chyba. <laughs> To powodzenia.
Witam, wielki bracie.
Witam cię, Dawidzie. Czy wiesz, dlaczego zostałeś tutaj wezwany?
No właśnie nie wiem, chciałbym się dowiedzieć.
Podobno masz wątpliwości, jak zarabiać przez internet.
Czyli wszystko wielki brat słyszał.
Wielki Brat wszystko słyszy.
No właśnie. Ja nie wiem właśnie, jak to jest możliwe zarabiać. Je, czy jest to możliwość zarabiać w internecie?
Dawidzie, jest taka możliwość, żebyś zarabiał w internecie. Słyszałeś, co mówił Rafał.
No gadałem z nim, ale... Nie wiem, dla mnie to jest naprawdę chińszczyzna i czarna magia. Ja tego nie rozumiem. Czy po wyjściu z wielkie, od Wielkiego Brata, czy ja dam radę po prostu tak to zrobić? Pójść tą drogą, że tak powiem, przez internet.
Wszystko jest możliwe, Dawidzie. Wystarczy tylko chcieć. Od tego jest platforma, żeby na niej zarabiać.
Czyli mówi Wielki Brat, że jednak się da.
Tak, Dawidzie, jednak się da. Tak jak słyszałeś, jak mówił Rafał. Porozmawiaj z nim raz jeszcze.
Mhm. Mogę z nim porozmawiać jeszcze raz. Czyli można powiedzieć, że jednak ma rację.
Tak, Dawidzie, ma rację. Słuchaj Rafała, a daleko zajdziesz.
Powiem tak, że otworzę sobie laptopa, wejdę na Google i teraz tak, czy ja napiszę sobie tam, jak zarabiać pieniądze i wtedy mi się to pojawi?
Pojawić to ci się może duch w nocy o północy.
A jak?
Potrzebna jest do tego odpowiednia platforma, na której możesz wygenerować pieniądze.
Odpowiednia platforma.
Tak.
Do zarabiania.
Jak najbardziej, Dawidzie.
Nie mam więcej pytań.
Możesz opuścić pokój zwierzeń, Dawidzie.
Dziękuję za rozmowę. Dziękuję.
W końcu poznasz kogoś, kto pomoże ci.
I jak tam, stary?
Znajdziesz miłość, żeby dla niej żyć.
I co? Wiesz co, Rafał?
Wszystko jest niezwykłe.
Miałeś rację. Ha! Wiedziałem. Można zarabiać przez internet. Mówiłem, słuchaj Rafała, dobrze ci radzę. No miałeś, miałeś.
Wyznaczą ci cel. O, żyj i odwagę miej. W końcu to dostaniesz. Wystarczy, że chcesz.